To zaproszenie na kongres mogę wziąć. No bym rozdała tam jeszcze, może ktoś by chciał przyjechać na kongres. To nie zapraszacie na kongres. Nie zapraszacie. I to słaba ta miłość. A dzwoniłam do Świadka Jehowy, to mówił, że zapraszają. Wszystkich zapraszają. Nawet tych, co byli kiedyś Świadkami Jehowy. Nawet tych zapraszają. A wy nie chcecie. To jakoś dziwne. To jakoś jest niespójność. Tamci świadkowie zapraszają, a ci nie zapraszają. Od nas, z Rudy Śląskiej, nie chcą zaprosić na kongres. A mają fajne hasło. Okazujcie cierpliwość. No jestem cierpliwa do Świadków Jehowy. Chciałabym im błogosławić. No chcę im błogosławić. No ale jak błogosławieństwa nie przyjmują, to wraca z powrotem do mnie te błogosławieństwo. Świadkowie są jak owce bez pasterza. Chodzą jak dzieci we mgle. No bo nie mają ojca. Ojciec Jehowa jest fałszywy. Fałszywy, mieszka w Ameryce. To jest taka iluzja, ta religia, te wyznanie. Tego nie ma, to stworzyli ludzie. Twór, wymysł ludzki, system ludzki. Tam nie ma Boga prawdziwego. Tam nie ma prawdziwej miłości. Tam nie ma życzliwości w organizacji. Ci, co właśnie są prawdziwi od Chrystusa, kierują się tą miłością i prawdą, to są właśnie wykluczani, znienawidzeni. Ile właśnie Świadków Jehowych jest wykluczanych, odchodzi. To jest, tak religia działa. I najbardziej później nie lubią tych wykluczonych. Dlaczego? Bo oni najwięcej mają prawdy, najwięcej zobaczyli właśnie, jak to działa tam u nich w środku. Chcieliby przekazać, pomóc tym świadkom.
Nie chcą tak to pomóc, ale Bóg Chrystus wszystko widzi i zna serce każdego człowieka i wie, jak do serca dotrzeć każdego człowieka. Judasz też, kiedy zobaczył Chrystusa, kiedy zrozumiał, co czynił, co zrobił, tak samo świadkowie, jak się dowiedzą, zrozumieją, że tyle lat służyli fałszywej organizacji, fałszywemu Bogu, to wszystko na darmo, przez to, kiedy stojakiem stanie było, no to tylko Chrystus im zostanie. Ten prawdziwy Chrystus, Król Immanuel, Ojciec, Bóg prawdziwy, żywy. I jak zawołają do Niego w duchu, to ich przyjmie i wybaczy. I bądźcie moimi teraz narzędziami. Świadczcie o mnie, czyli o Chrystusie, na cały świat. Bądźcie moimi świadkami. Na całej Goduli, całej Polsce świadczcie o Chrystusie, o Ojcu, który jest Królem. Króluje, nie jest Panem. To ten Pan to jest w świecie, panują, a my mamy sobie służyć w Królestwie Chrystusa Króla. Jak te ciasto, jedna kobieta, co zakwasiła i całe ciasto się zakwasiło, zaczyn był. Tak samo jeden świadek Jehowy, taki Daniel Kiss, jakby zrozumiał, nawrócił się, zostawił tą organizację, to by był narzędziem dla Chrystusa. I Chrystus, Król, Ojciec, już by go pokierował, co ma robić i czynić. Wtedy by poczuł prześladowania od swych braci, których teraz tak broni. No, Dzieje Apostolskie 4, 10-12 jest, że tylko w imieniu Jezus Chrystus, Immanuel jest zbawienie. Tylko w tym imieniu. To Jezus Chrystus jest najważniejszy. Nie Jehowa, nie Allah, nie Budda, nie Dwójca, nie Trójca, nie wiele tysiące innych bogów. Bo dla nas istnieje tylko jeden Bóg, Ojciec. I to jest Chrystus, Król Immanuel, Bóg z nami.
No i sądy świata, po prawicy, po lewicy. Ten łotr, który był łotrem po prawicy, nie studiował, nie miał chrztu, a będzie w raju. Wspomnij na mnie, Jezu, gdy będziesz w swoim królestwie. Wyznał wiarę, uwierzył i będzie w królestwie, bo Jezus Chrystus dotrzymuje słowa. Bóg prawdziwy, z Boga prawdziwego. A łotr po lewicy nie uwierzył. Jeszcze mówił, uczyń cud. No i to go zdradziło. Nie miał wiary. No i wasza wiara właśnie was uratuje, zbawi. Nie nasza, tylko jaką kto ma wiarę w Chrystusa, Boga prawdziwego. Bo można też wierzyć w kłamstwo. No, tylko w imieniu w Chrystusie jest zbawienie. Chodźcie w Chrystusie. Miejcie na ustach Jego słowo, Jego prawdę, sprawiedliwość, miłość, owoce ducha i prawda. I żyjemy w raju na ziemi. Miłości, sprawiedliwości, a religie wszystko popsuły. Nie ma żadnej religii prawdziwej, żadnej. Chrystus ma oblubienicę, żonę baranka, matkę. Jak matka was karmiłem. Teraz ja jak matka bym mogła nakarmić świadków Jehowy, jakby słuchali i by mieli ten pokarm duchowy od Chrystusa. Bo Chrystus jest najlepszym nauczycielem i On nas karmi swoim słowem. Jego słowo jest żywe i prawdziwe i działa, jest Bogiem najlepszym na świecie. A ludzie się porobili bogami. Papieros jest Bogiem, brzuch jest Bogiem, samochód może być Bogiem, a Chrystus jest w niebie, z Bogiem żywym i prawdziwym i działa poprzez swoich synów i córki. Ja jestem córką Chrystusa Króla, perełką i mogę wam błogosławić. Dziś mamy 29 dzień czerwca 2023. Idźcie i głoście. YouTube Urszula888. Błogosławię.